Nocna siostra z planety Dathomir, zabójczyni na usługach hrabiego Dooku i sióstr Nosy. Zwinna, inteligentna i zarazem bardzo niebezpieczna osoba, która bardzo szybko wyrobiła sobie renomę w galaktyce. Ten odcinek pokaże wam, czym zajmowała się Asajj Ventress, jakie były jej relacje z hrabią Dooku i resztą napotkanych osób oraz jaka naprawdę była uczennica Lorda Sithów. Serdecznie zapraszam. Mówiąc o charakterze Ventress, trzeba powiedzieć, że jest on najbardziej zmienny w całym uniwersum Gwiezdnych Wojen. Asajj zmieniała się przez te wszystkie lata i każda sytuacja wywierała na nią jakiś wpływ, który potem odbijał się na jej charakterze. Jako dziecko była spokojna, miła i opiekuńcza. Wszystko jednak zmieniło się, kiedy przeszła na ciemną stronę mocy. Jako uczennica Dooku stała się osobą, która łatwo popada w gniew, łatwo dało się ją wyprowadzić z równowagi. Na samym początku Wojen Klonów pokazywała ona wielką mściwość, agresję, a czasami nawet bezmyślność. Zwłaszcza kiedy została zdradzona przez swojego mistrza, którego potem próbowała zamordować. Pod koniec Wojen Klonów Ventress przeszła niesamowitą metamorfozę. Kiedy została łowcą nagród, stała się bardziej łagodna. Z zimnego zabójcy stała się osobą, która całkowicie straciła zainteresowanie w zabijaniu dawnych wrogów. Potrafiła ona nawet pomóc Obi-Wanowi w walce z Darthem Maulem, czy również Ahsoce Tano, kiedy ta została uznana za zdrajcę i porzucona przez zakon Jedi, gdyż uznała sytuację z Tano za podobną do swojej, kiedy straciła mistrza. Ventress pokazała kolejną cechę swojego nowego charakteru, kiedy zapałała uczuciem do Quinlana Vosa, z którym wypełniała zadanie zgładzenia hrabiego Dooku. Warto teraz powiedzieć o jej umiejętnościach. Asajj Ventress była niezwykle dobrze wyszkolona w mocy i w walce. Skoro nawet sam Darth Sidious obawiał się, że jej moc może posłużyć do jego obalenia jako Lorda Sithów, to coś jest na rzeczy. Ventress była wyszkolona w mocy lepiej niż niejeden Jedi. Potrafiła ona bez problemu unieść i dusić mocą inne osoby, jak na przykład kapitana Rexa. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, zgoda, ale Asajj potrafiła w tym samym czasie dusić mocą dwójkę najpotężniejszych Jedi okresu upadku Republiki, Anakina Skywalkera i Obi-Wana Kenobiego. To jest dobry przykład, aby udowodnić, że Asajj Ventress była niesamowicie potężna w mocy.
Oczywiście nie tylko moc jest tutaj ważna. Na równi z mocą stały jej umiejętności walki mieczami świetlnymi, co nieraz udowadniała, walcząc z takimi Jedi jak Obi-Wanem, Anakinem czy Luminarą Unduli. Różne źródła podają różne informacje dotyczące formy walki mieczem świetlnym, dlatego ja skupię się na informacjach kanonicznych. Ventress używała trzech form walki, które prezentowała w serialu Wojny Klonów. Używała formy drugiej, a dokładnie techniki Makashi, która opiera się na wysokiej precyzji i finezji w wykorzystaniu ostrza. Technika ta była idealna do pojedynków. Jest to dość logiczne, że poznała tą technikę walki, gdyż była ona szkolona przez mistrza tej techniki, hrabiego Dooku. Drugą formą, której używała, była forma szósta, z której wywodziła się technika Niman. Była to technika, z której korzystali najczęściej osoby, które używały dwóch mieczy świetlnych naraz, gdyż technika stawiała na balans między obroną a atakiem, a dwa miecze znacznie w tym pomagały. Trzecią i ostatnią formą, której używała, była forma siódma, a dokładnie technika Jar Kai. Ta technika również opiera się na walce dwoma ostrzami, ale tutaj duży nacisk kładzie się na agresywność operującego tą techniką, gdzie w Nimanie mamy opanowanie i spokój. Nie można odmówić Ventress jednego, nawet bez miecza świetlnego potrafiła sobie świetnie poradzić. Podczas potyczki z Savage'em Opressem, Asajj w pewnym momencie została pozbawiona miecza świetlnego i walczyła gołymi rękoma, co wychodziło jej naprawdę skutecznie. Teraz słów kilka o jej wyposażeniu. Jak każdy z fanów wie, Asajj Ventress używała dwóch mieczy świetlnych o czerwonym ostrzu, które otrzymała od hrabiego Dooku. Miecze te miały wygiętą rękojeść, co bardzo pomagało podczas szermierki. Miecze Ventress były o tyle niezwykłe, że potrafiły się one łączyć w jeden miecz o dwóch ostrzach, co tylko może świadczyć, że Ventress ma również niejakie podstawy w technice Teräs Käsi z formy siódmej. No, jeżeli chodzi o pojedynki na miecze świetlne, to utalentowana ona jest, tego odmówić jej nie można. Niewiele jednak osób może wiedzieć o tym, że miecze, które przed chwilą opisałem, zostały skradzione Ventress przez Barisę Offee, kiedy ta przeszła na ciemną stronę mocy. Asajj jednak szybko wypełniła lukę w wyposażeniu, kupując nowy miecz świetlny na czarnym rynku. Niewiele można powiedzieć o samym wyglądzie tego miecza, prócz tego, że miały cylindryczny kształt rękojeści i posiadał kryształ, który nadawał ostrzu żółtą barwę. Dokładniejszy opis miecza i historia jego posiadania przez Ventress znajduje się w książce Mroczny Uczeń, o której powiem jeszcze później parę słów.
O młodości Ventress wiemy tylko trochę. Urodziła się ona na Dathomir jako członek społeczności Sióstr Nocy. Najważniejsza przedstawicielka rasy, matka Talzin, chcąc uchronić swój lud przed niebezpieczeństwem ze strony rasy Siniten, oddała Asajj przestępcy Halsteadowi, który wywiózł ją w roli niewolnika do świata ogarniętego wojną, Ratatak. Po kilku latach Halstead został zamordowany, a Asajj uratowała rycerza Jedi Ki-Nereka przed bandytami, odpychając ich mocą. Jedi, wyczuwając w niej silną więź z mocą, postanowił zabrać ją ze sobą i wyszkolić na rycerza Jedi. Jej trening trwał 10 lat, aż w końcu został przerwany po zabójstwie jej mistrza, który został postrzelony przez bandytów. Od tego momentu Ventress zaczęła powoli przechodzić na ciemną stronę mocy, popadając w coraz większą agresję i gniew. Jej siła w posługiwaniu się ciemną stroną mocy przyciągnęła uwagę hrabiego Dooku, który postanowił przyjąć ją na swoją uczennicę. Asajj Ventress stała się znana poprzez swoją niebywałą brutalność i agresję na polu bitwy. Jej pierwszą znaną w kanonie misją była bitwa na nieznanej nam planecie, gdzie stanęła ona oko w oko z mistrzem Tolmem. Konfederacja zwyciężyła, a Ventress nie usłuchała rozkazów Dooku i po zwycięskiej walce z Tolmem, zamiast pojmać go żywego, zamordowała go z zimną krwią, tym samym zabijając swojego pierwszego Jedi. Jeżeli chodzi o Wojny Klonów, nie chcę mówić tutaj wiele o jej misjach, aby zachęcić was do obejrzenia tego serialu. Ale mówiąc o jej historii, trzeba jednak o niektórych zadaniach wspomnieć, choćby ze względu na to, jak te misje odbijały się na jej charakterze. Asajj Ventress uczestniczyła w bitwie o Christophsis, które było odwrócenie uwagi od prawdziwego zagrożenia, jakim było porwanie syna Jabby, Rotty. Rotta został porwany, a oskarżona o to została Republika, która dostała od Jabby jeden dzień na to, aby sprowadzić syna Jabby Hutta z powrotem do domu. Oczywiście intryga się nie powiodła, a Ventress, która miała za zadanie ukryć i przetrzymywać na planecie Tet Rottę, poniosła porażkę, jednakże podczas tych dwóch misji udowodniła, jak dobrze jest wyszkolona, walcząc z Anakinem, Obi-Wanem i Ahsoką Tano. W walce pokazywała, że mimo że jest sama, to wcale nie stoi na straconej pozycji. Oczywiście jako osoba należąca do Federacji musiała odgrywać różne role, jako ambasadorka, zabójczyni czy sabotażystka oraz zawierać sojusze z osobami, których nie darzyła zbytnio zaufaniem.
Tak było w przypadku generała Grievousa podczas misji na Kamino, kiedy zostali oni wyznaczeni do kradzieży DNA Jango Fetta oraz zniszczenia placówki szkoleniowej klonów. Jej służba u boku hrabiego Dooku jednak dobiegła końca. Po przegranej bitwie o Sullust, Asajj uciekła z walki uszkodzonym myśliwcem, a gdy skontaktowała się z Dooku, ten pozostawił ją na pewną śmierć, mówiąc, że zawiodła go po raz ostatni. Dooku postanowił pozbyć się Ventress, gdyż Darth Sidious domyślił się planu Dooku dotyczący obalenia go jako Lorda Sithów i był to jedyny sposób, aby nadal był postrzegany jako sprzymierzeniec. Niedługo po tej zdradzie Asajj Ventress wróciła na Dathomir do Sióstr Nocy. Po szamanistycznej wizji, która przedstawiała całe jej życie, zrozumiała, że jedyne, na czym jej teraz zależy, to zemsta. Matka Talzin nakazała dwójce najlepiej wyszkolonych wojowniczek, Karis i Nallet, aby pomogły Ventress i wspólnie opracowały plan zamachu na życie Dooku. Zamach odbył się w pałacu hrabiego Dooku na Serenu, lecz mimo dobrze opracowanego planu i ukrycia własnej tożsamości przez Ventress, Dooku nie dał się zaskoczyć i zdołał pokonać trzy siostry nocy, które ledwo wydostały się z pałacu. Po tej porażce Ventress jednak postanowiła kontynuować swój plan zgładzenia Dooku. Po powrocie na Dathomir, Asajj oraz Talzin odwiedzili sąsiedni klan Braci Nocy. Wśród wojowników miały znaleźć godnego osobnika, który stanie się uczniem i sprzymierzeńcem Ventress. Wybór padł na Savage'a Opressa, który po szamańskiej metamorfozie stał się silniejszy w mocy i w walce, dzięki czemu zabójczyni postanowiła wykorzystać go do zamordowania Dooku. Ventress ujawniła się przed Dooku i razem z Savage'em stanęli naprzeciwko Lordowi Sithów. Po manipulacji Dooku, Savage obrócił się przeciwko Ventress i uciekł ze statku, na którym odbywała się walka. I to samo po krótkiej walce z Dooku zrobiła Asajj, która postanowiła zaprzestać szukania zemsty i uciec od Dooku jak najdalej. Dooku jednak nie chciał zapomnieć o próbach zamachu na jego życie. Postanowił raz na zawsze skończyć z siostrami nocy. W tym celu wysłał Grievousa, aby poprowadził atak na Dathomir w celu wybicia wszystkich sióstr, a w szczególności zabicia matki Talzin. Atak powiódł się i z życiem uszły tylko Talzin i Asajj, która wbrew jej woli musiała udać się na wygnanie, na którym została łowcą nagród. Jako łowca nagród poznała takie osoby jak Boba Fett, z którym wykonała jedno zadanie. Choć to tak naprawdę za dużo powiedziane, Asajj wykiwała Bobę i zgarnęła wypłaty tylko dla siebie. No cóż, łowca nagród z mieczami świetlnymi i władający mocą na pewno ma duży respekt w półświatku. Tak jak już wcześniej wspomniałem, Asajj Ventress podczas wykonywania różnych misji napotykała takie osoby jak Obi-Wan, Ahsoka Tano, Anakin Skywalker, którym udzieliła pomocy praktycznie bezinteresownie. Jak na kogoś, kto niedawno był zabójcą, mordującym z zimną krwią, to ta przemiana jest naprawdę niesamowita.
Historia, o której teraz powiem parę słów, jest fabułą książki Mroczny Uczeń, którą na ten moment sam jeszcze nie przeczytałem, ale parę rzeczy mogę tutaj nadmienić. W tym miejscu ostrzegam, że jeżeli ktoś planuje tą książkę nabyć, to dalsza część filmu będzie zawierała parę spoilerów dotyczących dalszych losów Ventress. Ventress w tej książce przedstawiana jest jako świetnie prosperująca łowczyni nagród. Wykonuje każdą misję od A do Z. Wszystko jednak zmienia się, kiedy napotyka ona na swojej drodze Quinlana Vosa. Po paru wspólnych przygodach, czasami przerywanymi krótkimi treningami, oboje zbliżyli się do siebie. Ventress zależało na Quinlanie, zwłaszcza gdy został podwójnym szpiegiem Jedi i Dooku i gdy niespodziewanie Vos przeszedł na ciemną stronę mocy. W tej książce pojawia się odpowiedź na pytanie, które zadaje sobie spora grupa fanów. Co stało się z Ventress po wojnach klonów? Vos i Ventress mieli za zadanie zgładzenie hrabiego Dooku. Vos jednak przeszedł na ciemną stronę mocy, ale Asajj postanowiła go uratować i z powrotem sprowadzić na jasną stronę mocy. Vos miał w planach zamordowanie i hrabiego Dooku, i Dartha Sidiousa, lecz Dooku przejrzał jego plan i postanowił go zamordować błyskawicami. Na drodze stanęła jednak Asajj Ventress, która przyjęła na siebie uderzenie. Niestety błyskawice były na tyle potężne, że Ventress nie wytrzymała i zmarła natychmiast. Poświęcenie Ventress ostatecznie doprowadziło do przełamania się Vosa i jego nawrócenia się z powrotem na jasną stronę mocy. Jej ciało zostało przetransportowane przez Vosa i Obi-Wana na Dathomir, gdzie spoczęła ona na wieki w wodach jej rodzinnej wioski. Asajj Ventress była osobą naprawdę niezwykłą. Ta zwinna, silna i zarazem pomysłowa postać pokazuje, co to znaczy dostać od życia kilka szans. Ciągłe zmiany charakteru czynią z tej postaci osobę, która w swoim życiu przeszła naprawdę wiele. Ventress była zdradzana, oszukiwana i upokarzana, a mimo to nadal twardo szła przez życie. Niestety nie dane jej było dożyć końca wojen klonów, brutalnie zamordowana przez swojego dawnego mistrza, spoczęła na zawsze na Dathomirze. Asajj Ventress jest postacią, którą każdy fan Gwiezdnych Wojen powinien poznać, zważywszy na to, co sobą reprezentowała. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka o Asajj Ventress. Jeżeli film się podobał, to oceniajcie, komentujcie i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych odcinków. Jak zwykle linki do stron z artykułami, które były moją pomocą przy robieniu tego filmu, znajdują się w opisie i zapraszam do ich odwiedzenia. Następny odcinek pojawi się już za tydzień i omówię w nim, co nowego zobaczymy w trzecim sezonie serialu Rebelianci i jakie w tym serialu znajdują się nawiązania do znanej gry. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w następnym odcinku.